Cześć, witajcie, z tej strony BoskiGniewuś. Tworzę ten materiał, ponieważ niecałą godzinę temu pooglądałem filmik y, o Gimperze, o T V N i o Atorze i jestem wkurwiony. Jestem wkurwiony, bo po prostu takiej ilości manipulacji dziennikarskiej i takiego zakłamania, może, może nie zakłamania, ale takiej, wiecie, niewiedzy, a odzywanie się po prostu. No, tam zaprosili jakichś ekspertów i w ogóle youtuberów i tak dalej, ale po prostu ja nie mogę tego zdzierżyć i dlatego postanowiłem nagrać ten filmik. Więc zacznijmy od początku. Ten filmik jest o tematyce mowy nienawiści, hejcie w internecie, wiecie, przemocy przez internet, młodych ludziach i o twórcach, głównie o Gimperze. Również i samu się trochę trafiło jakby rykoszetem, ale po prostu ten filmik jest ta, ukazuje, ja nie wiem, czy będę w ogóle go montował, ten filmik teraz otworzę, czy nie, bo po prostu ja się mogę mylić, bo ja jestem taki wkurwiony, że hmm, to jest nie do pomyślenia. Nie wiem, od czego to się zaczęło, czy ten T V N miał jakiś pomysł, żeby stworzyć taki filmik i odezwali się również do Atora, czy może Ator zaczął, podbił do T V N-u, żeby sensację jakby wyłapać, ale mniejsza o to, chociaż raczej myślę, że to drugie. Więc Ator tutaj i cały T V N, tam dziennikarzyna jakaś, przedstawia Gimpera w takim negatywnym świetle, że on jest tym, co sieje nienawiść. To już to nie jest, wiecie, pierwsza sprawa. Tak samo kiedy parę tygodni temu kanale z dupy się oberwało, że tam się sieje nienawiść, przemoc i tak dalej. No a teraz Gimper na celowniku. Więc y, y, Gimper jest tym, który sieje tą nienawiść, y, jakby nakłania do niej, że promuje y, taki styl. Y, wiadomo, że głównie i nawet to jest potw- tam było potwierdzone, że to y, ten kanał jest skierowany głównie dla ludzi w wieku gimnazjalnym bądź licealnym. Bo wiecie, jest mnóstwo przekleństw, wulgaryzmów, taki content, do, dość wiele żartów o podtekście seksualnym, rasistowskim i tak dalej. Ale po prostu do tego trzeba mieć dystans. W ogóle, no, sami wiecie, nie muszę wam o tym mówić w internecie. Ludzie potrzebują dystansu do siebie i tak samo nie tylko w internecie, tylko też na świecie. Że wiecie, możecie rozmawiać z kolegą, się tak o trochę powyzywać, jest fajnie. I to jest też na tej zasadzie właśnie w internecie, u kanale Gimpera i nie tylko, Że trzeba mieć po prostu do tego dystans, a jak dzieci już to przyswoją, może nie chodzi mi o dystans, tylko teraz właśnie o taki styl prowadzenia konwersacji, nie tylko, który jest ukazany w internecie i tutaj w tym filmie przedstawiony głównie jako na kanale Gimpera, przyswajają i powtarzają po prostu to, co się nauczyły. To nie jest dobre zjawisko, ale <clears throat> nie zrozumcie mnie źle. To jest takie coś, jak mówienie, że to broń zabija. To nie jest tak, że broń zabija, tylko ludzie, którzy korzystają z tej broni, zabijają. Czyli chodzi o to, że jak rodzice pozwalają, nie patrzą, nie kontrolują tych dzieci, co one robią, kiedy wchodzą do internetu, jakie filmy oglądają i tak dalej, to lepiej zwalić na to, że po prostu coś się w tym internecie znajduje. Kanał Gimpera wiadomo, że to w większości y, mogą oglądać dzieci, ale to nie jest content po prostu tworzony dla nich i Gimper mm, nie odpowiada y, za to, jakby prawnie. To znaczy mo- y, teraz y, był ten pozew Atora w stosunku do Gimpera, że on go tam obrażał. Ja y, jestem w stanie zrozumieć i stronę Atora, i stronę Gimpera i myślę, że w sądzie Ator wygra, chociaż nie jestem za tym, ale po prostu tak obiektywnie na to patrząc, to Ator wygra. Myślę, że Gimper dostanie, dostał już nauczkę, że już tego błędu, tego samego nie powtórzy, ale mniejsza o to. Więc jest pokazane, że on no po prostu podburza do tej mowy nienawiści, tak? Do hejtowania innych osób w internecie, a tak wcale nie jest. A jeszcze może dokończę ten wątek, że właśnie to nie jest zależne od niego, kto go ogląda, tak? Po prostu jak jakieś dziecko jest i rodzic y, zauważa, że on jakiś podejrzanie się zachowuje, że jakiś zaczyna przeklinać i tak dalej, to już powinien interweniować i w ogóle powinien temu zapobiegać, to już pomijając nawet to, powinien temu zapobiegać i nie dać po prostu takich rzeczy oglądać. Wiadomo, jeszcze moje pokolenie nie jest takie jakby internetowe, przynajmniej ja tak czuję, bo ja dopiero dostałem internet gdzieś po szóstej klasie podstawówki i tam jeszcze takich rzeczy w internecie nie było, ale oczywiście wiadomo, że tam jakiś rodzic przeklnie, ktoś na ulicy, koledzy, tak, no taki wiek po prostu. Ale pokazywali tego grubego, grubego z Yukonu jako taki przykład hejtowania, takiego hejtowania dla samego hejtowania, żeby udupić kogoś. No myślę, no nie wiem co się, jak to dokładnie skomentować.
No oczywiście ten gruby nie, niedobrze się zachował na tym konwencie, czy co to było. I może to nie powinni tak eskalować tego konfliktu. Gimper nie powinien, że przez te parę miesięcy później jeszcze o tym przypominać i tak dalej. I wiecie, i na przykład takim przykładem człowieku z internetu, którymi rodzice się nie zajmują, jest... Ma starszą siostrę, która jest przyciągnięta pewnie tym internetem na Facebooku i tak dalej. Idzie z nią na właśnie na taki, na tego I M A. Jest w kolejce i zaczyna gościa obrażać. Nie wiem, kiedy to było, w zeszłym roku chyba. No i wiecie, to też oni podali to, że to jest wina właśnie tych youtuberów, że oni to oglądają, te dzieci oglądają to, się tym zarażają i później powtarzają wszystko. A może popatrzmy na to z innej strony. A rodzice gdzie są w tym wszystkim? Przecież to rodzic jest najbliżej dziecka, a nie jakaś postać z internetu, której dziecko pewnie może tylko na konwencie i pewnie też za rodzice, yy, za pieniądze rodziców tam pojechać, albo nawet i z nimi. Dadzą im tam pięćdziesiąt złotych, żeby mieli dziennie, a oni sami, no nie wiem, pozostają w domu, nie kontrolują tego po prostu, bo to coraz bardziej młodsi, młodsi rodzice też już używają tego internetu, pokazują to dzieciom i myślą, o dobra, niech tam będą, ja sobie będę samemu, niech się to dziecko zajmie samym sobą. Ja jestem taki, wiecie, może to takie duże słowo, ale taki staroświecki, że rodzic powinien się zajmować dzieckiem i to nawet jak już jest starsze, że wiecie, może nie tak kontrolować na każdym kroku, ale po prostu powinien wiedzieć, co robi, jakie ma zainteresowania, co ogląda, co lubi. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale a nie po prostu takie na odwal się, takie, wiecie, bezstresowe wychowanie, że dobra, jak płacze, chce, to niech ogląda. To tam mówię o takich dzieciach, wiecie, jeszcze w przedszkolu. Nie wiem, jak to jest dokładnie, ale ja to zauważam coraz częściej na ulicy. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ja w wieku siedmiu, ośmiu lat rozmawiał w ogóle z jakimś starszym, nawet o te trzy lata, no dobra, może nie trzy lata, takich pięć lat, taki, wiecie, szesnastolatek. Ja sobie nie wyobrażam, żebym z takim, wiecie, jeszcze sam na przykład y, zaczął rozmowę i jakoś go wyzywał, albo jakoś tak, wiecie, agresywnie, cokolwiek. To moim, kiedyś za moich czasów, tak już taki staruszek ze mnie, to mogę tak powiedzieć, za moich czasów to było niewyobrażalne, żeby Coś takiego było, jeszcze jakieś wyzwiska, to już całkiem. A po prostu teraz to jest na porządku dziennym i po prostu ta, wiecie, ci dorośli rodzice wolą, a dobra, to wszystko przez ten internet, to w ogóle, nawet i to chodzi o to, żeby nie odłączyć, żeby się tego pozbyć, tylko niech oni, ci, co w internecie są, że powinni się zmienić i że te mm, zachowania ich dzieci to jest wszystko ich wina. I tak jak mówiłem, jeszcze i samu się tu oberwało, bo tam był pokazany fragment, że tam jakiś Cyganów wyzywa Bułgarów, no ale to wiecie, to do wszystkiego trzeba mieć dystans, no przecież jakby miał y, jakiegoś znajomego Bułgara, to co by go tak wy... no znaczy, no nie wiem co tam Isamu robi, ale tak wiecie, wprost, tak szczerze, nie w żartach, tylko tak szczerze na pewno, jestem w stu procentach pewny, że nie był w stanie, nie byłby w stanie prosto w twarz y, powiedzieć mu, że śmierdzi albo coś i tu chodzi o to, że tak szczerze. Wiecie, o co chodzi. Tak samo ta sytuacja y, Atora i Gimpera. To dla mnie zwykłe chamstwo ze strony Atora. Podawał się przez trzy lata za przyjaciela Gimpera. Gimper uważał go za swojego przyjaciela. Nie wiem, jak to było ze strony Atora. I po prostu taki, wiecie, nóż w plecy. Nie wiem kiedy, gdzie to dokładnie było, ale wiecie, jak y, jakiś, z jakimś gościem rozmawiał, tam była ukryta kamera i on powiedział, Ator powiedział, że wybił się na małym pedale. Po prostu jakbym ja usłyszał y, od mojego przyjaciela, to znaczy bym usłyszał od kogoś obcego w ogóle, w internecie, prawda? On zobac- Gimper zobaczył ten filmik. Jak ja bym usłyszał od jakiegoś obcego człowieka, że mój przyjaciel obmawia mnie za plecami, to po prostu ja bym się załamał, tak? Bym stracił y, jakiekolwiek zaufanie y, do moich najbliższych i myślę, że to samo Gimpera spotkało i taka jego reakcja, no może zbyt, y, zbytnio taka, wiecie, agresywna, ale po prostu ja się nie dziwię. Ja się nie dziwię, że tak zareagował. No teraz musi płacić to, tak? Będzie ta rozprawa w sądzie. Nie wiem, czy już była, czy nie. Ale no, Ator wygra, chyba że naprawdę coś tam, jakieś dowody wyjdą na jaw, nie wiadomo co tam będzie. I ta manipulacja dziennikarska, no głównie mi, ja mam to za złe temu T V N-owi, ja w ogóle nie polecam T V N-u i to nie od dzisiaj, tylko już od dawna, ich manipulacje i tak dalej. Po prostu, że to nastawienie, że to jego wina, że mowa nienawiści jest w internecie. Wiadomo, jest, wyzwiska są, netykieta nie jest przestrzegana, na błędy ortograficzne i tak dalej, to jest wszystko pomijane, ale to jest wszystko z dystansem. Dwie osoby do siebie piszą i o ty chuju, chodź tam ze mną, o dobra, cipo i tak dalej, nie? To jest dystans. To jest dystans i Nawet coś tak myślę, że po prostu ci ludzie, którzy tworzyli ten filmik, oni wiedzą, oni tak udają, że tacy porządni, że może nigdy nie przeklnęli, że dziecku, wiecie, przy dziecku żadnego brzydkiego słowa nie powiedzieli, że oni udają, że takich sytuacji nie ma i po prostu, żeby nabić tą oglądalność, no bo wiecie, sami nawet to potwierdzili, że tam jakiś ekspert od siedmiu boleści powiedział, że nawet taki youtuber jest w stanie zrobić więcej wyświetleń niż jakiś program w telewizji. Więc myślę, że to wszystko po to zostało zrobione, żeby tam trochę pieniędzy do nich wpłynęło z reklam. I no nie podoba mi się ten sposób, że wybijanie się na czyimś, nie, może no nie wybijanie, no bo to jest telewizja, prawda, ale takie wiecie, kosztem czyimś, takim, żeby kogoś uwalić. No mówię, Gimper i w ogóle elita internetu, to jakiś stew, a on odszedł, kondomy na głowie i tak dalej, to nie jest jakaś elita intelektualna, wiadomo, to jest przedstawiony wizerunek w internecie, a oni prywatnie mogą być zupełnie innymi osobami, ale to coraz bardziej się ze sobą łączy. Że na każdym kroku, że on już nie jest tylko Tomaszem Działowym, tylko jest tym Gimperem. I w ogóle pomijając tą kwestię, że wszędzie tam, jak był wywiad po prostu z nim jakby na żywo, jeśli można to tak oznajmić, że była cenzura, a już przy ukazywaniu jego tych materiałów tej cenzury nie było. To w ogóle dla mnie niedorzeczne i to nie miałoby prawa bytu, jakby to była normalna telewizja oczywiście i w ogóle nie wiem, w jakim czasie antenowym to było przedstawiane, bo mm, zważywszy na to słownictwo, no oczywiście ten materiał nie miałby sensu, bo z trzydzieści procent tego materiału stanowiły wyzwiska, wulgaryzmy i tak dalej i chodzi mi o tą cenzurę, że ta cenzura by to zupełnie zniszczyła, no bo materiał, można powiedzieć, jako tak, taki sam w sobie był dobry, chociaż yy, jeśli chodzi o stworzenie go i tak dalej, eksperci, przedstawienie z tego, z takiej agresywnej strony, taki wiecie, jako czysto dziennikarski materiał był dobry, ale nie wiem, w jakim czasie programowym był emitowany, ale z tego co wiem, to ustawowo to powinno być chyba po dwudziestej pierwszej, po dwudziestej drugiej, tak mi się zdaje. No nie będę w to wnikał, nie będę patrzył, bo mi to w sumie nie interesuje, tylko takie wiecie, taka dywagacja teraz moja mała była. I jeszcze w ogóle ta kwestia tych Overwatchów, bo na nich głównie się skupili twórcy tego materiału. Jest Overwatche pokazane z tej jednej strony, tej agresywnej, że wiecie, bo to jest show, to ma bawić po prostu ludzi. Ja myślę nawet, że ci, co zostali bana, No nie wiem, bo to zależy oczywiście od osoby indywidualnie, ale te osoby, ja bym się cieszył na przykład, jakbym bana dostał i jeszcze bym jakąś, y, jakąś tą bym dostał dopiskę, że o, głupi cwelu. Ja tam wiecie, ja tam nie patrzę, ja nawet Facebooka teraz nie mam, bo dla mnie <laughs> takie teraz popularne słowo to jest rak, ja nie lubię Facebooka, ale, mm, ale pokazuję to z tej strony, że wiecie, o tam rzuci bana, tam w ogóle w tle było samobójstwo tego, nie wiem, Damiana jakiegoś tam, że to wszystko wina internetu. Yy, być może, no pe- na pewno była to wina internetu, yy, wina ludzi, którzy go otaczali, ale gdzie jest ta druga strona, gdzie miała mu pomóc, która miała mu pomóc, jacyś ludzie, nauczyciele, psycholog szkolny, ludzie z jego otoczenia, ci dorośli. Nie, nie mam pojęcia, jak to było. Yy, A wiecie, jest ta po- pokazana jedna strona, że haha, łabana, X D D, chuju głupi i tak dalej. Pokazane te dzieci, jak się cieszą, wyzywają i tak dalej. I Gimper, i właśnie to jest najlepsze, że Gimper to banuje, że tego nie pochwala, tam jest stworzony regulamin, który tego zabrania. No oczywiście wulgaryzmy mogą być używane, ale nie taki agresywny sposób do kogoś. I nie jest pokazana ta druga strona. Jakby ta pierwsza część Overwatcha, w której Gimper chwali te materiały, wiecie, takie z pasji, takie tworzenie, nie wiem jak to się, kurde, zabrakło mi słowa. E, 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 wiecie, twórczość, taką ambicję, cokolwiek, taką pracę, takie remi- no chodzi o remiksy głównie, tak, że ktoś pod, y, swój czas poświęca, żeby stworzyć coś fajnego, żeby ludzie to tam lajkowali, czyli że pokazywali ten sposób, że to lubią. Mm, że to ta krea- o, kreatywność, że on promuje kreatywność, a mm, deprymuje, wiecie, takie wszystkie zachowania, te y, właśnie tą mowę nienawiści. No on sam, on sam ją stosuje, ale do tego trzeba mieć dystans i to nie jest w sposób agresywny. Jakby. Może wiecie, możecie się ze mną nie zgadzać, ale ja to tak rozumiem. To, że Ator, wiecie, baranek nagle święty, że on nigdy nic złego nie powiedział, jaki on jest szlachetny i że on jest też pokrzywdzony przez ten świat cały, on już stał nad tym balkonem i on myślał, czy by nie zeskoczyć. No po prostu łezka mi się w oku zakręciła, jak to usłyszałem, bo to jest, no nie wiem, no żałosne po prostu. Jak dla mnie. To już nawet nie chodzi o dystans, to taki, nie wiem, czy słaby, nie będę mówił, że to selekcja naturalna, bo to po prostu nie jesteśmy zwierzętami, tak? Że ten, kto ma słabą psychikę, ale no nie wiem, to takie zagrania, takie piarowskie zagrania po prostu. Ja, yy, ja czasami, wiecie, ja się tam pomyślę, o jakaś fajna reklama, tam śpiewają. Yy, to jest takie wesołe, fajne, ale takie to w takim innym stylu ja tego bardzo nie lubię.
No to co, myślę, że to już będzie tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Możecie pisać komentarze, co wy o tym myślicie. Jak dla mnie sytuacja wygląda tak, jak ją przedstawiłem. Nie podoba mi się to, mm, chociaż jestem w stanie zrozumieć ich argumenty, że ta wulgarność, bo po prostu ja również używam wulgarnych słów, ale wiecie, o, powiem o, o ty kurwo gruba, czy ty śmieciu i tak dalej, i X D, X D i inny mi powie to samo, ale to jest, to jest jedna strona, a z drugiej strony jak ja bym to usłyszał, że ten ktoś rozmawia z kimś obcym w ogóle dla mnie i też dla niego samego o mnie, że o ten chuj gruby, coś tam, yy, nagrywa głupie filmy, patrz co on robi, ja pierniczę, jaki to jest rak, jaki to jest gówno, ja go nie lubię. Wiecie, to jest już co innego całkowicie. Także co, dziękuję wam za oglądanie, jeszcze raz piszcie wasze opinie w komentarzach. Ja się z wami żegnam, na razie, trzymajcie się ciepło, cześć.